Co? Co to było? Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Forest. Postanowiłem, że w tym odcinku pójdę sobie po katanę, bo katana mi się przyda. Katana to jest taka broń, która powala tutaj przeciwników chyba nawet jednym ciosem. Tak więc ona mi się na pewno tutaj przyda do walki z nimi, bo oni tutaj zaczęli zbyt często do mnie przychodzić. Dobra, widzę, że nie mam tutaj w ogóle nic do picia, ale wziąłbym sobie jakieś tutaj mięsko do tego, aby mógł wyruszyć na wyprawę. Kamieni mam full. Weźmy sobie nogę i rękę. Nogę byśmy sobie teraz zjedli, czy rękę? Weźmy sobie, zjedzmy nogę. Jeszcze by się przydało coś napić. Tu mam jakąś tam puszeczkę, powiedzmy, jakiejś coli. I jeszcze jedna sprawa. Trzeba się troszeczkę tutaj zaopatrzyć. To ma dobry blok, to ma dobre obrażenia, ale nie ma dobrej szybkości. Ale może mi się tutaj przydać. Tu widzę, że mamy łuk, ale nie mamy chyba strzał. Co ja właśnie tutaj zrobiłem? Aha, tu mogę sobie dzidę ulepszyć. Ulepszyć sobie dzidę. 4 chyba kości, więcej. Nie, ulepszona dzida. Aha, i dwie szmatki, dobra. No i elegancko. I tu mam ulepszoną dzidę. Weź mi jeszcze pokaż tutaj na kraftowanie. Łuk własnej roboty. A pod czwórką będziemy mieli dzidę. O, i tym można sobie ciachać. Czy to ma w ogóle jakieś takie dobre obrażenia? Ma dobre obrażenia, ma dobrą szybkość, ale nie ma za to bloku. No trudno, aż ze szmatki sobie mogę coś w ogóle zrobić. No, łatwopalna, ulepszona dzida. No zobaczmy. Zobaczmy, aha, czyli to się łatwiej wtedy pali. Dobra, wybieramy sobie tą siekiereczkę i idziemy do jaskini, z której wyruszymy dalej. Już się boję, nie? Już się boję. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, mam mapę, taką interaktywną, live. I po prostu widać nawet, gdzie są kanibale, ale ja tego nie będę używał. I muszę się dostać tutaj. To miejsce. Czyli muszę troszeczkę iść w tamtą stronę i centralnie tak jakby prosto. Dobra, jak spotkamy jakiegoś kanibala po drodze, to oczywiście wiadomo, co będziemy robić. Bo ja tutaj nie będę się ich bał na powierzchni, absolutnie. O, nie mogę zebrać. No trudno. Dobra, robi się ciemniej. Mam nadzieję, że wyjdę z tej jaskini, jak już będzie dzień. To są Czerwone. To ich nie potrzebuję. Czerwone to są trujące. Przy okazji sobie tutaj zahaczymy o ich obóz. Bo być może coś mają ciekawego. Niestety nie. Nie ma nic. To jest tylko jakaś waliza z ubraniem. Co my tutaj mamy w tej walizie? Jakąś ładną bluzę żeśmy znaleźli. No i dobra, taka ciemna to może nas nie będą aż tak widzieć. Tutaj jakieś patyczki, kamyczki, szmatki. Sobie pozbieram po drodze oczywiście, bo to mi się przyda. Patyków mam już, widzę, full. I teraz w którą stronę ja się muszę udawać? Gdzie ja jestem tutaj? Troszeczkę zboczyłem, bo mam iść tutaj. Szkoda, że sobie nie można jakoś oznaczyć tego. Dobra, muszę iść w tamtą stronę. To muszę tutaj, widzę, przejść przez to. Co to jest? A, kolejna jaskinia, czyli jej nie potrzebuję. Tu widzę jakiegoś grzyba, tu mam alkohol. Dobra, nie zatrzymuj się po drodze, bo szkoda tutaj, żeby cię odnaleźli ci tutaj ludkowie. Generalnie zależy mi na tym, żeby jak najszybciej zdobyć tą katanę, bo wtedy to już będę tutaj nieustraszonym mieszkańcem tej wyspy. I będę mógł chyba bardziej później z mutantami walczyć. Dobra, w którą stronę teraz się muszę udać? Jestem tutaj, to muszę iść gdzieś tą stronę. Czy zahaczę o ich kolejny jakiś obóz? Nie, wyszedłem na taką polanę jakby. Tam jest ich obóz. Tam jest ich obóz. Znowu troszeczkę zbaczam z drogi. Muszę iść jakoś tędy. Dobra. Ich tutaj na razie nie widzę nigdzie. Pewnie gdzieś sobie biegają spokojnie, póki mnie jeszcze nie zobaczą ani nie usłyszą. No to będą sobie chodzić po prostu po mapie. Jest, to jest ta dziura. W tą dziurę trzeba tam wleźć. I już mi się nie chce. Już mi się nie chce. Już jestem normalnie obsrany. Bo tam jest ciemno. Ja nie lubię jak jest ciemno. Dobra, schodzimy do jaskini. Lag był, czyli coś się będzie ładowało. Czy może zapalić? O, bardzo ładnie. Dałaby mi się jeszcze latareczka. Nie wiem, czy się po prostu mogę tak zsunąć. Dobra, zsuń się tak. Najwyżej cię tam coś zaatakuje i zaraz po prostu umrzesz sobie tutaj.
Trochę wysoko. Dobra, bo się troszeczkę zmęczyłeś. Czekajcie, bo nie mogę być w ogóle tutaj zmęczony, bo w razie co muszę mieć tutaj jakąś ekstra okazję do tego, żeby blokować i w ogóle ich atakować. Tak więc, okej. Wchodzimy niżej. Zapal to. Widzę, że już niewiele zostało. Widzę jakąś walizkę chyba otwartą. Na razie nic niepokojącego nie słyszę. Okej, jestem. Okej, czaszka. Czaszka mi się może przydać. Widzę szmatki, czaszki. Ej, widzę tutaj dużo staffu leży. Walizki pootwierane, no kto by tutaj otwierał? Szmatki oczywiście sobie pobiorę. Niepokoi mnie troszeczkę ten dźwięk. Co to jest? Jakaś chyba część od zabawki. Okej, tu widzę, mamy rysuneczki. Mamy te deski z krzyżami, które możemy tutaj spotkać w jaskini. Tutaj widzę natomiast, że mamy samolot. Prawdopodobnie Timiego i prawdopodobnie jestem też ja. Ale to tylko prawdopodobnie. Dobra, tu mam jakąś następną linę i chyba będę musiał iść na górę. Już to słyszę. Już to słyszę i mam ciary po prostu. Co to jest? Co to jest? Ale się tego wystraszyłem. Gdzie to? Gdzie to jest? Dobra, tu nikogo nie ma. To jest gdzieś tam. Tam jest kanibal, drugi kanibal. Co to jest? Dlaczego te wszystkie takie przedmioty ważne są tutaj w Nie wiem, czy dam radę. Nie wiem, czy dam radę. Tego na razie nie otwieram, bo nie wiem, czy mnie mogą usłyszeć tutaj. Ale ja tego bym nie chciał. Zostaw tą walizkę sobie w spokoju. Dobra, no spokojnie. Nie denerwuj się. Zaraz to sobie zobaczymy. Tu nic nie ma. Może tak nie tutaj.
Może jakoś przejdę sobie tak po prostu? Gdzieś tam obok? Chyba mnie usłyszeli. Albo to jest tam. To jest gdzieś za tą skałą. Dobra. Zapalaj to. Dobra, idziemy sobie. Żeby się nie... To jest coraz ciemniej. Ej, to jest coraz ciemniej, to tak nie może być. Pokaż mi tu opcję, bo to ja normalnie... Jedna jest na maksa. A kontrast? Kontrast to mi chyba nic nie da. Ej, to mi nic nie da. Pole widzenia, to dobra. Bez limitu. Jaskinia i nocna jasność. No jest na maksa. W rozgrywce nic nie ma. To. To nie. To też nie. Oj, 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 oj. To widzę, że to troszeczkę będzie zabawy. Ale w ogóle nie widzę różnicy między tym ustawieniem a tym. To jakby w ogóle nie działa. Nie wiem, czy kontrast nie będzie teraz za duży. Zapalaj to. Nie wiem, czy ja się nie cofam. Ej, teraz to już w ogóle chyba jest tragicznie. Dobra, chyba musi tak być. Muszę za monitor rozjaśnić. To chyba to mi nic tak za bardzo nie dało. To jest jakieś ognisko? Nie, to się po prostu odbija. Ja się chyba cofnąłem. Jakaś czaszka. Gdzie ja do cholery jestem? Dobra, sprawdźmy sobie tutaj. Jest dużo kasy. Więc bierzmy tą kasę sobie tutaj z walizki. Ej, jest katana. Ej, tak łatwo było? To niemożliwe. Niemożliwe, żeby to tak łatwo było. Ej, flarę jeszcze mam. <clears throat> Oj, ognisko samo mogę tutaj zrobić. Ej, bardzo ładne, przytulne miejsce. O, patrzcie, patrzcie ile zegarków. Ej, nie mogę już więcej zegarków. Dobra, to wiecie co? Bo brakowało mi właśnie zegareczków do tego, żeby tutaj zrobić sobie pewne ładne, potrzebne Przedmioty. Wódka i co jeszcze tutaj było? Taśma klejąca. Jest. Dobra, to wszystko. Parę monet. Trzy zegareczki. Daj mi ten zegareczek tutaj podświetl. Okej. Dobra, nie mam więcej zegarków. Ale zegarki to tutaj nie problem, jak widzę. O, jest jakaś woda. Dobra, jest woda, jest jedzenie, są leki. Daj te napoje, które tutaj są. I można bez problemu sobie tutaj machnąć jeszcze ze dwie bombeczki. Będzie bombastiko. Weź ten, usuń to. Dobra, aha, nie mam tych. Czyli muszę te laptopy tutaj porozwalać. W ogóle po co im tutaj laptopy? To ja nie wiem, ale tutaj widzę, że mi to fajne światełko daje. Bardzo ładnie mi tutaj to rozświetla. To był chyba jakiś Chińczyk z tego, co widzę po tym, co on ma na plecach. Nie wiem, dlaczego oni tak to zrobili tutaj. Widocznie mieli jakiś powód. Katanę mogę w jakiś sposób ulepszyć. Tylko zatrutą mogę. Zatrutą mogę mieć, ale to jak sobie połączysz, to weź sobie katanę. Weźmy sobie na dwójkę. O, proszę bardzo, jest katana bardzo ładna. Pokaż mi tego jeszcze statystyki. Szybkość i obrażenia. A jeśli bym tutaj troszeczkę... Aha, czyli nie można tutaj dodawać. Niestety. Tak więc katana musi zostać nienaruszona. Okej, no jak mam tutaj te jeszcze laptopy. Tych plecaczków w ogóle nie mogę tutaj wziąć. Te są zniszczone. O, tu jeszcze mam paliwko do piły. Paliwko do piły też mi się przyda. Szmatki. To już jest zniszczone. A stąd to chyba, żem przyszedł. Stąd przyszedłem. Zobaczmy sobie po prostu, czy coś... Tutaj jeszcze coś widzę. Zapalaj. O, tu może być troszeczkę ciekawie. No, zniszcz to. Tu są napoje. Bardzo dobrze, tu są napoje. I te napoje mi się przydadzą. O, nie mogę już więcej? To weź się napij. Co ci teraz szkodzi? Tyle tego mamy. A tutaj co jest? Dobra, rozwal to.
Latareczka! Jakaś głowa. Skoro mamy latareczkę, pokaż mi tą latareczkę teraz. Ja tutaj normalnie już jestem mistrzuniem. O, popatrzcie. Jak bardzo miło tutaj widać teraz. I teraz to można chodzić. Dobra, jest elegancko. Znalazłem w sumie to, co chciałem. Dobra, czyli jeszcze jakieś bateryjki jakbym tutaj poznajdywał. Też by było spoko. Z tego co widzę, to wszystko już chyba tutaj mam, co mi było potrzebne. Tak więc szamki bierzemy troszeczkę i lecimy dalej. Teraz to już się w ogóle niczego nie boję. Chyba żebym sobie jeszcze tutaj zrobił taki prowizoryczny shelterek, ale widzę, że nie mam w ogóle żadnych materiałów do tego, więc sobie tego nie zrobię. No tam chyba z tego co wiem, to już mi się nie opłacało nigdzie iść, ale w każdym bądź razie w tym odcinku już na pewno nigdzie nie pójdę. Bo po prostu poziom mojego obsrania jest tak duży, że chcę tylko jak najszybciej stąd wyjść. Mimo że mam latarkę, widzę więcej. Uuu. Nie świeć. Wypadł stąd! Dobra, już jestem bez... Chyba mnie zauważyli. Wydaje mi się, że mnie właśnie zauważyli przez to, że im poświeciłem tam latarką, ale teraz to już możecie mnie pocałować. Teraz to już możecie mi nawet skoczyć. Mam was totalnie gdzieś. Robię stąd wypad. Zaraz będę na powierzchni, wracam do domu. Nawet chciałbym spotkać jakiegoś kanibala, żeby po prostu przetestować tą katanę w tym momencie, nie? Chciałem to po prostu potestować, tak, jakie obrażenia to zadaje i czy faktycznie by padli po takim jednym ciosie. Ale zaraz może jak wyjdziemy stąd, to się o tym przekonamy, bo być może na kogoś natrafimy. Tutaj wyłącz tam latarkę, szkoda baterii. W ogóle jakieś mam baterię? Aha, nie mogę teraz ekwipunku otworzyć. Tak więc wyjdźmy sobie na powierzchnię, zaraz sobie zobaczymy, czy jakieś w ogóle baterie mamy, bo nie wiem, czy baterii przypadkiem na jachcie nie ma. Teraz baterie też by mi się bardzo przydały.
Dobra, jesteśmy na powierzchni. Nie widzę tutaj żadnego kanibala. Ok, zobaczmy sobie, czy mamy tutaj baterie. Są jakieś baterie. Mam 5 baterii i zapewniają... Ok, czyli w jaskini straciłem 20% baterii, ale mam też flarę. Generalnie niepotrzebnie też wziąłem tą łapę tutaj, ale to sobie nią wrócę. Tu mam, widzę, sporo troszeczkę ubrań. Trochę tutaj tych napoi, żem zebrał. Batonów to mam. Jakbym połączył. Z kością nie mogę? Pokaż mi, co ja z tego mogę zrobić. Pancerz kamuflujący. Weźmy sobie tutaj troszeczkę liści, dodajmy. Mamy pancerzyk kamuflujący. Tylko że chyba drugiego to teraz nie potrzebuję. Więc zróbmy tak. Załóżmy ten. I załóżmy ten. Coś mi to dało? Tak, bo mam pancerz i mam kamuflaż. W sumie widzą mnie. Dobra. Czas spadać do domu. Jak widzicie, jeszcze przy okazji tutaj tego jaszczura, żem trzachnął. Tak więc nie było ciężko. Dobra, fajnie. Podoba mi się to. Weź jeszcze sobie oczywiście... U, nie to, nie, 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 nie. Weź sobie tutaj pancerz załóż. Dobra, Stefany i te inne zwierzęta. Gdzie jesteście? Teraz już jestem po prostu jak Rambo. Tam mam chałupę, to tam muszę iść. I teraz jak na złość pewnie ich nie spotkam w drodze do domu. Zawsze tak jest. O! Siema! Ej, nie uciekajcie. Halo! Halo! No kurde, jakby nie trzeba było, to poszli w moją stronę. A to przy okazji do ich obozu sobie tutaj zaglądnę, bo czemu by nie? Dobry, ja do Stefana. Jest Stefan? Nie ma. A kiedy będzie? Nie będzie? No przykro. A do mnie poszedł? Pewnie do mnie pobiegli, na pewno. Co to jest? Weź to stąd. Szmatki mi się przydadzą tylko.
To jakiś co ty gdzieś kopnął? Czaszkę kopiesz. Liny mam jak nie wiem co. Widzę, paliwa to jest troszeczkę dużo. Ale paliwo mi się tutaj w ogóle nie przyda w tym momencie, dopóki nie mam piły spalinowej. A piłę spalinową chyba sobie wezmę w następnym odcinku. Bo łatwiej mi się będzie rąbało tutaj drewno. Nogę mam. A ty przypadkiem żeś się nie pomylił? Se usiadł na czymś, czego nie było? Gdzieś chyba biegli. Ale chyba nie. Ty, jaszczur. No niestety, jaszczura nie zdążyłem ubić. Nie ma ich. Dobra, idziemy do tego, bo się ściemnia. A jak się ściemnia, to oni są bardziej tutaj aktywni. Grzybek. Dobry. Nawet nie trujący. Tych małych kamyczków to mi nie potrzeba. W sumie nie mam procy i chyba raczej jej nie będę miał. Bo nie wiem, czy ona mi w ogóle do czegoś będzie potrzebna tutaj. Ona chyba, wydaje mi się, że małe takie obrażenia zadaje. Być może chyba, żeby to jest po to, żeby ich uwagę może jakoś odciągnąć. Dobra, robi się mega, mega ciemno. Widzę już swoje obozowisko. Jeszcze kawałek, bo tutaj troszeczkę na takim ciemnym terenie jestem. Co jest w sumie niesprzyjające. I w ogóle się jakoś tak jakby ciemniej zrobiło. Czy to w ogóle ma jakieś tutaj... Weź to daj na maksa. No niby nie. Może to przez ten kontrast? Chyba tak. Albo i nie. Dobra, nie ma żadnych Stefanów, ani tych innych podobnych. Jeszcze tak tylko z ciekawości sobie rzucę okiem, gdzie oni są. Ja jestem tutaj. Jeden jest w tym miejscu, to jest tylko jeden. Dobra, wyłącz to. Co? Co to było? Co to jest? Co? Co to kurwa jest?
Dlaczego to tutaj przyszło? Dlaczego to tutaj przyszło? Idź stąd. Ty starym Stefana jesteś? Ty masz chyba z 10 rąk. Ale nie niszcz mi tego. Czy ja poszedłem do ciebie i ci coś zniszczyłem? Kiedykolwiek? No pytam się. Zniszczyłem ci coś kiedykolwiek? Nie, więc masz przerąbane. Masz przerąbane, chłopie. Skończyło się. Skończyła się dobroć dla zwierząt. I co? Miło ci teraz? Jak się palisz? Bo chyba nie. Chyba ci nie jest miło, co? Więc pójdziesz sobie stąd? Okej. Widzę, że jesteś tutaj twardym zawodnikiem. I nie boisz się tutaj konfrontacji. Dlatego masz jeszcze jedno. Mam cię poczęstować jeszcze jednym? Chcesz tego? Jesteś pewien, że tego chcesz? Jesteś pewien, że tego chcesz. No i dobrze. To teraz patrz na to. Ty jakiś taki wolniejszy się chyba stałeś. W sumie zaatakowałbym cię, ale nie wiem, czy nie masz kolegów gdzieś tutaj blisko. Więc jak teraz nie padniesz, to tam po prostu zejdę i ci tak nakopię do dupy. No tak w sumie to nie bardzo chcę ci nakopać do dupy. Ojojoj, on jest za mocny, on jest za mocny, uciekaj stąd! Kurwa, drzwi mam zamknięte. Drzwi mam przecież zamknięte, co ty robisz? Dobra, <laughs> udało mi się. To jest najgorszy dzień w The Forest. On nie umarł chyba? On nie umarł przypadkiem? Nie no, tutaj jest. Idź mi stąd. Trzeba się przespać. Trzeba się przespać, bo musi być dzień. Zapisz sobie najpierw to. No to zaraz to normalnie, to ja tu nie wróżę jakiejś dobrej tutaj przyszłości.
No, zamknięte. Ej, spanie to jest taki dobry element do tego, żeby się ich po prostu pozbyć. Bo ten sobie polas. Nie wiem, czy z niego cokolwiek by było. W sensie tak z kanibali jakieś ręce, nogi i tak dalej do jedzenia. Czy z niego coś też mogłoby być. Aczkolwiek weź mi jeszcze tutaj pokaż. Bo on sobie kursuje samemu. Kurde, ale mam właśnie takie lipne miejsce, bo tutaj się mutanty właśnie spawnują. Mam takie przerąbane troszeczkę miejsce. Chyba będzie trzeba się przenieść. Tutaj w ogóle jaka grupa idzie ich. 6 kanibali tutaj w ogóle. Znaczy, tacy bardziej aktywniejsi się zrobili od tego momentu, jak żem poszedł do tej jaskini. No ale dobra, no co, będziemy sobie kończyć teraz. No w sumie to, co miałem do zrobienia, to już zrobiłem, bo mam to, co chciałem. Nawet mam więcej to, co chciałem, bo mam katanę i latarkę. A chciałem po prostu samą katanę. Więc trzeba będzie się jeszcze wybrać po piłę łańcuchową i będzie można tutaj coś działać w tym kierunku. Coś sobie rozbudowywać i tak dalej. Widzę, że mam ususzoną jedną łapę, więc ją sobie zjem. A tą surową oczywiście sobie tutaj przyczepię. Niech się suszy. Ej, to są chyba jakieś żarty tutaj po prostu, nie? Teraz dwóch przyszło. Jak to jest w ogóle możliwe? Dlaczego oni teraz zaczęli wychodzić? Przecież ja w ogóle nic nie będę mógł w tym momencie zrobić sobie tutaj. W ogóle jakiś... No jeszcze tamten debil biega. W ogóle cokolwiek teraz robienie to jest... Przechodzi jakieś, nie wiem, ludzkie pojęcie. Dobrze, że oni są w ogóle wolni, to może jako tako będzie można od nich jakoś sobie, nie wiem, uciec. Tamten sobie biega jak debil. Ale oni teraz będą tutaj przyłazić, tam dwóch następnych ciśnie. No i co? Przyszłeś, zniszczysz i pójdziesz, tak? Wieśniaku jeden. No dobra tam, szkoda gadać. Jakby tego było mało, jeszcze jakieś, nie wiem, dzieci mi tutaj zaczyna rodzić. Przecież to jest w ogóle nie do pomyślenia tutaj, co tu się zaczyna dziać w ogóle. No i co? Ja wam w sumie dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się to podobało i że troszeczkę docenicie moje staranie i mój strach. Tak więc zachęcam bardzo do subskrypcji moich dwóch kanałów, do zaobserwowania mnie na Instagramie i mam nadzieję, że do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.